Elo, to jak Ksawery. Dzisiaj będzie taki krótszy filmik, bo chcę już odpocząć, już zrobiłem trochę dużo filmów. A dobra, dwa, ale może być trzeci. Jest taka gra skrzynki, nie mogę znaleźć, o tutaj. No i otwieramy skrzyneczki. Więc no. Też w ogóle, jak ktokolwiek pomyśli, czemu na swoim pierwszym filmie, znaczy na pierwszym, no, tam gdzie powiedziałem pierwsze swoje słowo, to czemu żem powiedział nazwisko? Po prostu, żebyście mnie lepiej znali, nie wiem, może kiedyś mój mały kanał będzie mieć dużo subskrypcji, lecz pewnie nie. Lecz chciałbym bardzo podziękować wam, że tam gdzie w zombiach jest piosenka Zapinamy pasy, to dziękuję, że aż 4 lajki były, bardzo dziękuję. I dziękuję za 5 subskrypcji. Jak dobijemy 10 lub 7, postaram się zrobić tego live'a, bo jest duża chyba szansa, duża mówię chyba, że się uda, ale to trzeba już tam porozmawiać z mamą. Z mamą, co ja gadam, z mamą. <coughs> Trzeba po prostu tam parę rzeczy zrobić. Mi się tam teraz nie chce zrobić. Z mamą jesteś. No ale jak mi mama by pomogła, to by też było git. Aha. Co to jest? No to strzelamy. Czy zdam polski? 3, 2, 1. Czy zdałem polski? Czy zdam polski? 3, 2, 1. Nie zdałem polski. Tylko jedno. Jeden raz. Czwórka. Ale to chyba z przyrody. Chyba. Latać każdy może. No i na plus jesteśmy. <coughs> Ale kaszel.
Dobra, słuchajcie, mam ponad 6 razy mogę otworzyć, więc jak zostawicie lajka albo subskrypcję, wszystko jedno, albo kliknijcie dzwoneczek, żeby był szary, no to kliknę skrzynkę, dobra? Zostawiliście lajka. Otwieram. Mam nadzieję, że chociaż 3, bo wtedy to coś dobrego mi wydropi. No dwa lajki. Ale teraz sobie zbieramy sobie pieniądze. Ale jeszcze raz otworzymy. A na koniec filmu też otworzę. Co jest takie drogie? Ja żebym niechcący sprzedał. No to tak. Otwieramy się. Nie ma. Ja już w ogóle nagrywałem filmik z tej gry, ale mi się usunął. Więc no. Dobra, tylko dojem. Dobra. Dobra, otwieramy przedostatnią skrzynkę, uwaga. No, takie średnie, dobra, uwaga. Ostatnia skrzynka. Co nam wylosuje? August znowu, ale taki droższy. W następnym filmie będę robił te Jackpot, ale też jest quiz, więc no. Otwórzmy na koniec tą oto paczkę. Uwaga, zostawiliście lajka, żebym miał szczęście. Mam nadzieję, że tak. Jak nawet robi dobrze, to wezmę ten Jacek, czy jak dobrze to ma. Kałach! Kałach to by chętnie zapisał, dobra. No to... <coughs> Ale mnie kaszle.
To tylko 6 minut. No to no powiedziałem, że to taki krótki będzie film, nie? No to do widzenia i mam nadzieję, że ten krótki film wam się podobał. Po prostu mi się śpieszy, dlatego. Ale czwarty film to się liczy. Mam nadzieję, że wam się film spodobał. A teraz ja się z wami żegnam. Do widzenia, cześć!